Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku kilka słów ode mnie na temat najnowszej aparatury od Team Black Sheep, czyli T B S Mambo. Zapraszam do oglądania materiału. Ja swoją przygodę z F P V zacząłem od Taranisa Q X siedem S, który jest tutaj dzisiaj ze mną i jak do tej pory latało mi się na nim dość dobrze. Dość dobrze, aczkolwiek miał kilka mankamentów, między innymi zmieniałem w nim końcówki drążków, e, urwałem parę razy jakiś switch, zazwyczaj ten, bo jest najbardziej wystający, czyli ten tutaj najbardziej od zewnętrznej strony, czyli jak wyciągałem go, wyciągałem aparaturę z plecaka, zahaczyłem kolanem, no i ten switch się oderwał. Na szczęście nie jest to taka jakaś mocno droga sprawa i wymiana trwa kilka sekund, ale było to bardzo wkurzające, e, ponieważ no, często zdarzało mi się, znaczy może nie tak często, ale kilka razy zmieniałem te switche. Druga sprawa, y, w tym Taranisie denerwowało mnie to, że jest ta wystająca antena. Ja wiem, że tą antenę można, y, sobie zrobić moda, żeby ją wkręcać i tak dalej, y, ale jak latałem na Crossfire'ze, no to jak tutaj montowałem Crossfire'a, no to ta antena i tak mimo wszystko wystawała, musiałem ją demontować. Aczkolwiek aparatura bardzo fajna, z gimbalami Hala i nie zmieniałem jej. W międzyczasie testowałem Radiomastera, testowałem nawet przez chwilę Jumpera T-Lite, ale Jumper T-Lite, y, jest podobnych rozmiarów jak y, aparatura Tango od T B S a i na moje palce i na moje latanie nie kciukami niestety jest trochę za mała i nie, nie sprawdziło się to w moim wykonaniu. Aczkolwiek, y, jeżeli ktoś lata kciukami, no to te małe aparatury są rzecz-, rzeczywiście bardzo fajne, jak Tango czy no Jumper T-Lite, może nie do końca, bo on często się psuje, ale T B S Tango jest rzeczywiście fajną aparaturą, jak ktoś lata kciukami. Aczkolwiek od tygodnia, już ponad tygodnia testuję sobie T B S Mambo i jestem bardzo zadowolony. Yy, Postanowiłem dla Was nagrać ten odcinek, ponieważ będę zmieniał moją aparaturę Q X siedem S na T B S Mambo. W sumie już to zrobiłem, już latam tylko z tą aparaturą i też zmieniłem sobie końcówki drążków w niej na takie same jak mam tutaj. Przyzwyczaiłem się, one są, yy, no tutaj akurat są gwinty M cztery, tutaj są M trzy. Yy, Kupiłem sobie kolejne drążki o tym samym kształcie, ponieważ przyzwyczaiłem się do tych drążków i nie chciałem tego zmieniać, ponieważ trzymam się dość wygodnie, lubię takie bardziej wystające tutaj drążki, lepiej mi, lepiej mi to jakoś, mm, podchodzi pod palce. Ale to są tylko moje preferencje. Oryginalne drążki też latałem na nich kilka dni i rzeczywiście też było w porządku, aczkolwiek brakowało mi trochę tej objętości tutaj, no i postanowiłem, że zamówię sobie takie drążki. Jeżeli chodzi o tą aparaturę, dlaczego ja, jaki jest główny powód, dlaczego ja zmieniam na tą aparaturę? Ta aparatura ma wbudowanego, wbudowany nadajnik Tracer z anteną wbudowaną tutaj pod obudową, to jest antena kształtu diamont, yy, czyli tej takiej jak w Crossfire'ze, aczkolwiek jest dużo mniejsza. Yy, Tracer od Crossfire'a różni się tym, że Tracer nadaje na dwa i cztery dziesiąte gigaherca, Crossfire jest to tam dziewięćset chyba jedenaście megaherców czy dziewięćset pięć, coś koło dziewięciuset w zależności od regionu, jaki wybierzemy. I jeżeli chodzi o ten zasięg Tracera, podobno na papierze jest trochę gorszy. Jeżeli będziemy chcieli latać long range, na przykład, nie wiem, skrzydłem, tak jak ja tutaj mam, no to w skrzydle zostawiłem sobie Crossfire'a, no bo gdzieś tam widziałem testy, że Tracer zasięg się kończy gdzieś na trzech kilometrach, no a w Crossfire'ze można polecieć i dziesięć, i dwadzieścia kilometrów i jest dużo lepsza, dużo lepszy jest zasięg tego sygnału. Aczkolwiek do freestylu, jak na razie latam, no to ten Tracer rzeczywiście jest wystarczający, czy polecę za kilka drzew, czy polecę za jakiś budynek, to nie tracę. Wcześniej tracę wizję niż zasięg, także wszystko jest w porządku, bo o to w tym wszystkim chodzi. Jeżeli chodzi o, o ten brak anteny, to jest główny powód, dla którego chciałem zmienić aparaturę na tą, jak ją zobaczyłem w dniu premiery. W sumie dostałem info kilka godzin przed premierą, że będzie dostępna nowa aparatura, no i w ciemno już zamówiłem, bo chciałem ją sobie przetestować. E, także od T B S-a ją sobie od razu zamówiłem bezpośrednio. Mówię, przetestuję, bo jeżeli to mam nie mieć anteny, no to może rzeczywiście to będzie coś na, na to, żeby mi leżało dobrze w rękach. No i ta właśnie antena, brak w sumie anteny jest głównym powodem, dla którego zmieniam, bo nie lubię cały czas odkręcania tych anten, wkręcania. Ja lubię wyciągnąć sprzęt z plecaka i mieć go gotowego do użycia. No tutaj jeszcze sobie wydrukowałem osłonkę na gimbale, no bo nie chciałbym, żeby one się jakoś szybko zniszczyły w plecaku. Aczkolwiek lubię wyciągnąć sprzęt, nie lubię składać się pół godziny, później pół godziny się rozkładać do plecaka, bo jest to dla mnie strata czasu i nie lubię tego strasznie robić. Tak samo też zmieniłem anteny w goglach. Zmieniłem w goglach anteny tych cyfrowych D J I na anteny iFlighta, ponieważ są to anteny, które nie muszę ich demontować. Wkładam gogle w pokrowiec z antenami, chowam do plecaka i zapominam o temacie. Miałem wcześniej anteny w tych goglach od ProDrone z Polski i anteny były w porządku, tylko też musiałem je wkręcać, wykręcać, za każdym razem też szkoda gwintów trochę w, mi w tych goglach, bo ten gwint wiadomo się zużyje w końcu i dlatego postanowiłem przetestować tamte anteny. Rzeczywiście zasięg może w tych iFlightowych antenach jest może z pięć procent, może dziesięć procent lepszy niż w tych polskich od ProDrone. Aczkolwiek nie zasięg był tutaj problemem, tylko u mnie był problem z tym właśnie odkręcaniem, skręcaniem, bo nie lubię tego robić. Ja lubię mieć sprzęt zawsze gotowy do lotu, czyli nie wiem, pięć minut wyciągam, montuję baterię, lecę. Teraz jeżeli chodzi o tą aparaturę. Aparatura ma tutaj y, cztery switche na górze i te switche w sumie niczym się nie różnią od tych switchy, które mamy w Taranisie, bo są to takie same switche. Ten jest trzypozycyjny, ten jest też trzypozycyjny, ten też jest trzypozycyjny i ten też jest trzypozycyjny. Dwupozycyjny switch mamy tutaj, który jest pod palcem, czyli nie mamy tego wystającego switcha, który mi się najczęściej łamał gdzieś tam zahaczając o kolano albo, nie wiem, o stół. Także tutaj mamy switch i ja go używam do armowania, aczkolwiek było się ciężko przyzwyczaić przez pierwsze dziesięć pakietów, że tutaj mam arma, ale jeżeli latam sobie tak o na palcach, to zawsze tego switcha tutaj czuję, tak? I mogę go zawsze włączyć i wyłączyć. I rzeczywiście przyzwyczaiłem się do tego, bo ja zazwyczaj trzymam aparaturę tak o i tutaj mam ją zamontowaną na pasku do szyi i wtedy jak latam sobie w ten sposób, no to można się przyzwyczaić, że tu jest ten arm i da radę szybko rozbroić drona w razie czego. Tutaj mamy przycisk, który nie trzyma pozycji, tylko jest taki sam jak ten tutaj w Taranisie, czyli jest on monostabilny bodajże, tak to się nazywa, czyli nie trzyma e, pozycji, tylko jak go trzymamy, to jest aktywny, jak go puścimy, to jest nieaktywny, czyli możemy sobie go ustawić na przykład pod buzzer. Czyli jeżeli mamy buzzer w dronie zamontowany albo wyzwalamy dźwięk z silników, no to jak trzymamy, to dron nam pipczy. I to jest w sumie chyba główne zastosowanie do tego przycisku, chyba że ktoś korzysta z tego inaczej. No i tutaj mamy dwa potencjometry. Ja akurat jednego potencjometru, tak samo jak w Taranisie, korzystam, ustawiony mam na głośność. Jeżeli nie chcę, żeby było słychać komunikaty z radia, no to przyciszam sobie. Jeżeli chcę, żeby było słychać, to ustawiam na pół, a jeżeli jestem gdzieś w głośnym miejscu i chcę, żebym na pewno słyszał, no to ustawiam na maksa. Zazwyczaj mam ustawione to na pół i, i mam pod to ustawiony ten przycisk. Nie wiem, może można by było w skrzydle ustawić sobie tutaj na przykład przepustnicę od silnika, jak ma się szybko kręcić, żeby ustawić na stałe, aczkolwiek możemy to ustawić tak trotlem. Ale no ma te same potencjometry, tak samo jak w Taranisie. Tutaj mamy trimy do naszych e, sticków, e, czyli to samo co w Taranisie. Mamy tutaj trzy przyciski, page, menu, exit, no i pokrętło, czyli bardzo podobnie tak jak w Taranisie, tylko że ułożenie tych przycisków jest inne. E, no i w sumie możemy włączyć to radio i zobaczycie, że no niewiele to się różni. To jest prawie OpenTX, bo to się nazywa, bo to się nazywa Freedom X. No i mamy standardowy dźwięk Welcome to Mambo. E, czyli no tutaj jest tak naprawdę taki sam, no podobny wyświetlacz bardzo jak w Taranisie Q X siedem S. Mamy te same informacje, możemy to samo sobie wyciągnąć, dodawanie modeli jest takie same, no bo to jest prawie że OpenTX, no i rzeczywiście ma to w którejś wersji już tam wspierać OpenTX-a, to znaczy OpenTX ma w sumie wspierać Mambo, a na razie to jest Freedom T X, czyli taka no wersja pośrednia, ale no jest tak naprawdę to samo, możemy ustawiać to w ten sam sposób. Mamy też już wgranego tutaj T B S Agenta, mamy też wgrany, wgrany Lua skrypt do ustawiania Betaflighta, czyli możemy zmieniać P I D, filtry i tak dalej. No i co ciekawe, jest tutaj wbudowana karta pamięci. No i też mamy wbudowaną ładowarkę i mamy też miejsce na dwie baterie osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, czyli nasze kochane Liony. Liony nie są w zestawie, musimy włożyć je sami swoje, czyli musimy jakieś kupić, ale no ja miałem akurat z gogli od Fatsharków, sobie wyciągnąłem i włożyłem. Mamy też miejsce na oczywiście na Crossfire'a, czy też jakiś inny moduł. Ja akurat tą aparaturę testowałem z Crossfire'em, działa to normalnie, tak jak w innych aparaturach, no ale głównym powodem, dla którego zmieniłem tą aparaturę z Taranisa Q X siedem S na Mambo, to jest ta Ta wielkość, czyli że tu jest brak, brak tej anteny. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, jakość wykonania jest w porządku, nie ma się do czego przyczepić, nic nie trzeszczy, nic się nie rusza, gimbale są z efektem Halla, czyli tak samo jak w Taranisie Q X siedem S. No i mamy tutaj takie gumki, które są dość przyjemne dla rąk. Mam wrażenie, że jest to lepiej wykonane niż Taranis Q X siedem S, bo Taranis Q X siedem S w niektórych momentach potrafi trzeszczeć. No nie widzicie, bo ja go tutaj akurat dotykam, ale no ten plastik tu w Taranisie Q X siedem S wydaje mi się gorszej jakości niż ten Mambo. Może to jest tylko kwestia wizualna, ale jeżeli chodzi o wagę, to Taranis Q X siedem S jest moim zdaniem cięższy i gorzej leży w rękach. Tutaj jakoś to wszystko tak jest bardziej zwarte, wygodnie się to trzyma. E, tak naprawdę kwestia przyzwyczajenia. Jeżeli macie Taranisa Q X siedem S, to może nie warto zmienić na Mambo, chyba że chcecie to zmienić ze względu na te same aspekty co ja, czyli na to, że nie ma tej wystającej anteny i nie musimy się z tym gimnastykować i uważać, żeby tego gdzieś tam nie zahaczyć, nie rozwalić, nie zepsuć. Ja sobie zmieniłem w jednym dronie odbiornik na odbiornik Tracer, także testuję też Tracera. Tracer ma podobno dużo mniejsze opóźnienie niż Crossfire. Ja nie jestem aż tak wyczulony, jeżeli chodzi na opóźnienia. Być może jest to, ale już myślę, że różnica między sześć milisekund a dwie milisekundy to dla powiedzmy takiej osoby, która sobie lata freestyle, nie jest to aż tak odczuwalne. Może przy jakimś ściganiu, racingu i tak dalej miałoby to większe znaczenie. Aczkolwiek Tracer ma dwie małe antenki yy, i tak naprawdę one działają, że ta, która ma lepszy sygnał, ta odbiera. Yy, są dwie podobno do tego, że w tym systemie dwa i cztery gigaherca są bardzo krótkie, no i rzeczywiście są krótkie. Trudniej jest zahaczyć śmigłem o nie, yy, musiałem sobie wydrukować do tego druki, ale o tym Tracerze to może kiedyś zrobię odcinek, jeżeli będziecie zainteresowani, dajcie mi znać w komentarzu. A teraz, yy, jeżeli chodzi jeszcze o te baterie, to mamy tutaj wbudowaną ładowarkę, czyli podłączamy sobie po U S B C w tym miejscu, no i baterie się nam ładują, pokazuje nam się wyświetla-, na wyświetlaczu przy wyłączonej aparaturze stan naładowania baterii, no i wtedy widzimy ile, ile procent, znaczy procent, tam są paski, jest taka bateria, grafika baterii, no i te paski sobie postępują w, w czasie ładowania. Jak dojdzie do końca, no to, to jest naładowane. Jeżeli chodzi o wady, ma ta aparatura jedną podstawową wadę, może nie taką aż przewa-, przeważającą na tym, żeby jej nie używać, ale jednym problemem, który znalazłem, to jest to, że nie ma wbudowanego multiprotokoła, czyli tak jak w Taranisie Q X siedem S miałem multiprotokol i mogłem sobie włożyć do, nie wiem, kupić sobie drona małego z odbiornikiem F R Sky R X S R, no i mam takiego jednego drona i teraz będę musiał pewnie do tego dokupić sobie multiprotokół albo do tamtego drona włożyć Tracera. Nie wiem jeszcze, co zrobię, aczkolwiek mam jeszcze tego Taranisa, żeby w razie czego sobie tym dronem polatać, ale to tamtego drona używałem do latania w garażu w zimę, więc do zimy jeszcze mam trochę czasu, to myślę, że coś do tego czasu wymyślę. Także mi brakuje tu jeszcze tylko tego multiprotokołu. Jakby to miało multiprotokół, To by było, to już by było wszystko, tak? No niektórzy też piszą w internecie, że dobrze by było, żeby zamiast Tracera był Crossfire. Wydaje mi się, że T B S zrobił to specjalnie, żeby tego Tracera trochę pchnąć bardziej do ludu, żeby wszyscy zaczęli, znaczy może nie wszyscy, ale żeby chociaż część spróbowała. Ja myślę, że jakbym nie trafił na tą aparaturę T B S Mambo, to, to bym pewnie Tracera jeszcze długo nie sprawdził, bo bym musiał kupić moduł zewnętrzny do aparatury, a miałem kupionego Crossfire'a V dwa, więc nie chciałem tego zmieniać. Ale jak mam tutaj wbudowany, bez anteny, czemu nie? I jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Ta aparatura występuje jeszcze w wersji Etix, czyli w wersji takiej zrobionej przez mister Steela. Są, różni się to tym, że ma trochę inny odcień, inne kolory. Ma też inne tutaj właśnie nakładki na sticky, ale ja już od razu wiedziałem, jak ją zamawiałem, że będę tutaj tak pewnie montował takie same końcówki drążków, jak są w, jak mam w Taranisie Q X siedem S, bo też tutaj dokupowałem. E, tutaj ma ona jakieś też nadruki na te, przy, na te switche. E, tutaj jest jedenaście napis. E, no i też chyba w zestawie dają jeszcze właśnie mm, smycz do zawieszenia sobie na szyi, żeby mieć już do tej aparatury. A i z tyłu też jest jeszcze w wersji Etix Kickstand, ale za to trzeba dopłacić chyba dwieście złotych, tam ta aparatura jest y, droższa. Tamta kosztuje chyba dziewięćset pięćdziesiąt złotych, ta kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, także za siedemset mamy naprawdę bardzo fajną aparaturę z gimbalami, z efektem hala, no i myślę, że jest to warte swojej ceny. Te aparatury są dostępne u mnie w sklepie drono strefa kropka p l, tam po lewej stronie jest zakładka aparatury, zakładka z kategoriami i jest tam zakładka aparatury i tam jak wejdziecie, to znajdziecie tą aparaturę. Mam jeszcze ich kilka na, na stanie, także jeżeli ktoś chce, to może sobie zamówić taką aparaturę ode mnie. Wersji Etix nie mam jeszcze, e, może się pojawią, zobaczymy jak to będzie w międzyczasie. Na razie mam tę wersję T B S Mambo, ja tej używam, także jeżeli szukacie aparatury albo chcecie zmienić, albo z tego samego względu chcecie zmienić co ja, że nie chcecie mieć wystającej tutaj anteny, no to jak najbardziej polecam Wam. No i zapraszam też do zakupu w moim sklepie. I jak zawsze, jeżeli podobał Ci się odcinek, no to zostaw łapkę w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zostaw subskrypcję, aby nie minął Cię kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!